Cześć, witajcie. Dzisiaj przygotujemy tartę ze śliwkami i z cynamonowym sosem. Powinno być pysznie. Zapraszam. Zasubskrybujcie kanał, jeśli jeszcze tego nie robicie. Przygotowanie ciasta rozpoczniemy od przygotowania kruchego spodu. Będziemy potrzebowali trzysta gramów mąki orkiszowej. Ja użyję typu dwa tysiące, czyli takiej e, grubiej mielonej. Ona jest taka bardzo charakterystyczna w smaku. sto pięćdziesiąt gramów masła. Masło należy pokroić na drobniejsze kawałki. Jedno jajko. I jako że tym razem chcę, żeby nasze ciasto było słodkie, dodam jeszcze łyżkę miodu. Wszystko mieszamy. Tak wygląda gotowe ciasto. Teraz potrzebujemy kawałka folii spożywczej. Jedną mniejszą kulkę ciasta. Zawijam i schowam ją do zamrażarki. Ona posłuży do starcia jako dekoracja na wierzch naszego ciasta. Drugą też muszę zawinąć i również trafi do zamrażarki, tylko na chwilę krócej. Z drugiej formuję taką bardziej płaską figurę. Ok, obie trafiają do zamrażarki. Ta na piętnaście minut, ta na zdecydowanie dłużej, pewnie na jakieś pół godziny. Skoro to ma być tarta ze śliwkami, to czas na przygotowanie śliwek. Ja mam dziesięć dużych śliwek, powinno spokojnie wystarczyć. Śliwkę obkrajam wzdłuż i spróbujemy z niej wyjąć pestkę. Prawie się udało. Jeszcze na pół. A teraz śliwki pokroimy w mniejsze plastry. W dwunastki. Wyjdzie na to, że to będą dwunastki. Sam siebie zaskakuję. Ok, i w ten sposób musimy przygotować wszystkie śliwki. Śliwki są już gotowe, sprawdźcie ich słodkość, bo od tego będzie zależał sos, który teraz do tego przygotujemy. Będzie nam potrzebne jedno jajko, a właściwie jedno żółtko. Jako że moje śliwki są dość kwaśne, dodam tutaj dwie łyżki miodu, łyżeczkę cynamonu. Mi się nie nabrała cała, więc jeszcze troszeczkę tutaj dołożę. I teraz musimy wszystko wymieszać rózgą. Na pewno będzie Wam łatwiej, jeśli będziecie mieli płynny miód, ale tak też się uda.
Ok, sos jest dość gęsty, dodam jeszcze jedno żółtko. No i znowu ucieram. O, jest znacznie lepiej. O to chodziło, on powinien być tej konsystencji. Formę smarujemy masłem. Nasze ciasto fajnie się schłodziło. Posypię je mąką z obu stron. Delikatnie rozgniotę w dłoniach. No i czas je wałkować. Pamiętajcie, aby od czasu do czasu posypać je mąką. O, właśnie o to chodzi, żeby nie przywierało. No nie będzie łatwo. Słuchajcie, razowa mąka jest dużo trudniejsza w obróbce niż zwykła, ale jest sposób na wszystko. Ok, widzę, że ono się naprawdę poważnie rozchodzi, dlatego przełożę je do blaszki i będę walczył z nim już w blaszce. To będzie naprawdę trudna operacja. Nie jest tak źle. Myślę, że sobie z tym jakoś poradzimy. Słuchajcie, no czasami coś nie idzie zgodnie z naszym planem i trzeba tutaj trochę pomóc szczęściu. Nie ma co się poddawać. Okej, nie jest tak źle, jak się mogło wydawać na początku. Czas na śliwki. Mógłbym wam mówić, że warto je sobie poukładać w ten sposób, tylko kto ma na to czas, więc czas na nasz sos. I teraz musimy polewać nasze śliwki dokładnie w ten sposób. Jak macie tyle talentu co ja, to wylejecie z pewnością sporo na zewnątrz. I na koniec potrzebujemy naszej jeszcze małej zmrożonej kulki ciasta i musimy ją zetrzeć. Ok, ciasto teraz trafia na czterdzieści minut do pieca. Temperatura sto osiemdziesiąt stopni. Ok, możemy wyjąć nasze ciasto. Wygląda w ten sposób. Teraz musi solidnie ostygnąć, a w międzyczasie ja Wam pokażę, jak przygotować do niego jeszcze taki krem. Ok, mamy tutaj żółtko. Teraz dodam łyżkę miodu, następnie wszystko utrę, dodam mascarpone i w ten sposób powstanie nam bardzo fajny krem do naszego ciasta.
Ok, czas na prezentację dania. Trzymajcie kciuki, żeby teraz ładnie wyszło. Ok, udało się. I jeszcze dołożę troszeczkę listków mięty. Ok, deser jest gotowy. Jak widzicie, wykonanie tarty jest banalnie proste. Jeśli chcecie mieć mniej problemów z ciastem, to użyjcie mąki, mąki orkiszowej takiej jaśniejszej, typ sześćset trzydzieści, na pewno będzie łatwiej. Ta jest trochę mniej wdzięczna w formowaniu, ale za to bardzo dobrze smakuje ze śliwkami. Dzięki za ten odcinek. Zapraszam do zobaczenia poprzednich, jeśli jeszcze nie widzieliście. Nazbierało się już około dziewięćdziesięciu przepisów, także jest w czym wybierać. Do zobaczenia. Hej, hej!
Rebel soul. I've got a rebel soul. I've got a rebel soul.